Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch, czy to jest pierwsza litery cud. I na tym cudzie ponownie są dwa cuda, które tak lubicie i na które czekacie. Zosia Golis i Grażynka Gul. Witam Cię, Grażynko, bardzo serdecznie.
Witam Zosiu Ciebie, dziękuję za zaproszenie i witam wszystkich słuchaczy, którzy dzisiaj będą nas słuchać.
No i przypominam, tak na wszelki wypadek, dla tych, którzy czasami przychodzą nowi, że my z Grażynką współpracujemy, a nie żeby napisać w komentarzu, przepraszam pani Golis, czy mogłaby się pani nie odzywać. Także na wszelką okoliczność my współpracujemy i uzupełniamy się w wglądach. Nasze spotkanie dzisiejsze jest w temacie, który został nam podany. Miałyśmy nagranie na żywo o zdrowiu. Jeden czatowicz napisał prośbę o wgląd, dlaczego orki atakują jachty. To gdzieś tam nie dosłyszałam, gdzie nie wiem, czy ty dosłyszałaś, ale
Nie, ja nie bo to było chyba napisane, tak?
tak, to było napisane, że gdzieś tam w Cieśninie Gibraltarskiej, albo się mylę. W każdym razie gdzieś te orki atakują jachty. I żebyśmy, proszono, żebyśmy zrobiły wgląd, dlaczego one tak robią. Co się dzieje? Co się takiego dzieje? No powiem ci, że to ciekawe, bo ja nic o tym nie wiem. Nie słyszałam o tym.
Ja też.
I poprośmy źródło, aby nas poprowadziło i pokazało, co jest przyczyną, dlaczego te orki, bo orki przecież są pogodne, one nie atakują z natury.
Atakują. Atakują, Zosiu. To delfiny.
Atakują?
Ta, delfiny nie atakują, orki to są te czarno-białe, one są agresywne często.
Aha, aha, są.
Są.
Okej, dobra. Okej. Dobra, no tak, delfiny nie atakują.
Ale bez przyczyny też nie atakują, jak nie ma powodu, prawda?
No właśnie.
Ale tu jest coś większego, to co mówisz, bo tutaj było napisane, ktoś tam właśnie napisał, że taki, tak, napisał, dlaczego atakują na co dzień.
Taki pan, tak.
One nie mają powodu atakowania statków, jakich nikt na ten ogon nie nadepnie, prawda? Jeżeli tak można powiedzieć.
No właśnie. Ja tak poczułam, że one są prowokowane.
No.
To pierwsze, co mi przyszło, że są prowokowane.
Dokładnie.
No dobra, to popatrzmy.
Popatrz. Ja tylko dodam, że jak to usłyszałam, to poczułam taki lęk, ciężar na sercu, tak jakby krzyk krzyk przed ratowaniem albo pomocą w tym miejscu, albo tych orek i środowiska, w którym żyją, i taka potrzeba pomocy, krzyku, wołania o pomoc.
Tych orek. A, one wołają tak w taki sposób do ludzi, atakując te jachty.
Tak, bo prawdopodobnie to, co myślę, uwagę i żeby im pomóc.
Żeby zwrócić na nich uwagę.
Ale tu jest atak energetyczny. Ja tu widzę od strony statków kosmicznych atak z zewnątrz. One są przez ten atak jakiś, te statki kosmiczne wysyłają jakieś takie promieniowanie albo lasery, albo coś tak, ja widzę to w postaci takich laserów, które podrażniają te orki, przez co one nie są, albo już są świadome, bo to są duchowo inteligentne stworzenia, wiedzą, o co chodzi bardziej niż my, są połączone z tą energią i one są podrażniane, atakują, jest jakby cel, tak jakby woda w tym miejscu jest zatruwana energetycznie, one wołają o pomoc dla siebie, one powołają o pomoc w ochronie tego środowiska, w którym żyję, bo mi się pokazało zaburzone środowisko, czyli ta woda, to miejsce, gdzie one żyją, zaciemnione, czyli jakaś forma energetycznej trucizny, a może i nie, i chemicznej, albo wibracji jakichś, to mogą być broń, może to być broń soniczna, czy jakaś inna, która w nie uderza.
Mhm. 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 Mhm.
One jako duchowo inteligentne istoty wołają o pomoc i przeciwstawianie się.
Mhm.
Atakują statki, jest to jakby forma pomocy, odwetu, krzyku o pomoc, prawda, i jakby ratowania siebie, może z niezrozumieniem, skąd to płynie te zagrożenie, prawda, że te statki atakują. I
Wiesz, co mi się pokazuje, że to niebezpieczeństwo jest przygotowywane dla ludzi. Ojej, aż mi.
tak.
I one reagują, jako że te antenki nie mają tak skażone, jak mają ludzie, w sensie tego pożywienia i tak dalej. One inaczej sobie żyją, choć też zatruwane są. One ostrzegają ludzi w taki sposób, jaki potrafią, że nam coś grozi.
Mhm. Mhm.
Popatrzmy głębiej, aż mam ciarki.
Bo jak nam grozi, to i im grozi też, bo to jest ziemia.
Tak, tak. Ale że one wiedzą to, a nie potrafią mówić takim językiem, więc w taki sposób czasami widać takie filmiki, te takie krótkie, nie, że wychodzi pies na przykład w stronę samochodu, nie, i skacze, i tu, żeby zatrzymać ten samochód, a tam to jest takie coś, dokładnie takie, tak to widzę.
Mhm. One wiedzą. Tak. Tak. To takie coś jest. Mhm. I wiesz co, One umieją mówić po swojemu i ktoś, kto by telepatycznie umiał odczytać ich, to by na pewno to odczytał ten ich głos, bo one wydają takie dźwięki ochronne.
Tak. Mhm.
Natomiast większość ludzkości nawet się nad tym nie skupia, prawda, żeby odebrać ich głos. Chociaż są środowiska, które zajmują się wodą i ochroną tego środowiska wodnego i jakby bardziej się interesują orkami i w ogóle delfinami, bo wiedzą, że to jest, jak gdzieś to jest to jakaś forma ochrony świata. Wszystkie delfiny i walenie, chodzi tu o wieloryby również, którą intencją tych ciemnych sił jest wytępienie, bo one są strażnikami ziemi, mają ogromną moc i mają ogromną mądrość, której my nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy i też walczą o przetrwanie, widać, to znaczy, że jest w tej chwili bardzo silny atak na ziemię tych ciemnych sił, bo jest ta przemiana, to co cały czas mówimy o tej przemianie na ziemi, że teraz będzie jakby to ciemne zostaje usunięte, jest taki przełom, prawda?
Mhm. Tak. Mhm.
My wzrastamy, wchodzimy w piątą ziemię i zostaje ta ciemna strona, ta ciemna strona szaleje, a więc jakby wariuje i atakuje również od strony tutaj, bo to są strażnicy i najlepiej by wytępili tych strażników, tych delfinów. I tak jest już niewiele waleni tych, bo zostali wytępieni jako strażnicy ziemi, chroniący nas ludzi też przed niebezpieczeństwem.
Mhm.
I teraz to jest taki atak, informacja, jakby krzyk rozpaczy, że nie widzimy, żeby coś zrobić z ochroną świata.
A chodź spróbujemy telepatycznie, może nam się uda z którymś z tych
Waleni. O, jak się, to jest tych orek.
Tak, orki, tak.
Uspokoił się.
Mhm.
Jak to powiedziałaś, się uspokoił.
Mhm.
Uspokoił się i się do nas zwraca, się bardzo ucieszył, że ktoś go chce słuchać.
A mam ciary, wow, wow, wow.
Cieszy się i przekazuje informacje.
Mhm. No dobra, to się skupiamy. Co on chce powiedzieć? No, ja słyszę ratunku. Ojej.
Dla siebie, dla nich i dla świata.
Mhm, mhm.
Bo oni jakby lepiej godzą się z oddaniem życia niż my ludzie, natomiast mają zadanie
Ale oni chcą ratować, krzyczą ratunku, nie mają zgody, tak jak mówisz, one mogą odejść i nie ma problemu, ale ja odbieram, że widzisz, to są, bo przecież to są też istoty, które kiedyś były ludźmi.
Oni chcą ratować. Tak. Tak.
I one się w jakiś sposób wyszłyśmy na żywo, był człowiek, który napisał ten komunikat, zobacz, jak to jest prowadzone. I Grażynka, to jest coś ważnego.
Bardzo, bardzo.
Coś ważnego, bo teraz już taki przepływ był, że mają ważną informację do przekazania, tylko jak to odebrać?
Mhm. Dokładnie. Mają. Mhm.
Zaraz.
Teraz mi się pokazuje, że te istoty, to co powiedziałam, na nie działają te lasery, żeby oni nam nie przekazywali informacji, żeby nie było ochrony, I przed ich nosami się tworzy taki dym, żeby ich trochę zamknąć, otruć, zaburzyć, żeby one nie miały.
Mhm.
O, to jest to zaburzenie, dlatego atakują statki, chcąc przekazać informacje, są też zaburzone troszkę, że atakują, bo one nie.
Takie, no, otumanione, jakby się naćpali, no, krótko mówiąc.
Otumanione, tak. Dokładnie, taki brązowy dym.
Tak samo robi człowiek.
Dokładnie, to takie coś jest.
O kurczę.
I teraz informacja, uwaga na to, co się dzieje na Ziemi, na tą technologię, na te ataki ciemnych sił, które są bardzo w tej chwili intensywne. Pokazują mi się jakieś tak jakby wybuchające wulkany. To jest też forma oczyszczania Ziemi.
Tak, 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 ale one informują, że tam gdzieś pod wodą jest wulkan.
Tak jest, tak.
Ojejku, fu.
Też jest ten wulkan.
Tak, i one ostrzegają ludzi, żeby uważali, żeby no, nie byli w pobliżu, tak bym nazwała, bo ludzie beztrosko sobie pływają.
To raz, tak, ale to też jest jakieś oczyszczanie ziemi. Raz, żeby ludzie nie byli w pobliżu, ale też pokazują, że się ziemia oczyszcza, żebyśmy skorzystali z tego i tutaj cały czas jest ratowanie ziemi.
Z tego wybuchu.
Tak, skorzystali i z wybuchu i żebyśmy rośli w siłę i zwracali się, jakby żebyśmy byli świadomi zagrożenia i ci, no żebyśmy wzrastali, ta część nas świadomych, żeby była jak najbardziej pracowała nad uratowaniem Ziemi, bo teraz jest nasilenie tych ciemnych istot i zagrożenie dla nas, dla Ziemi. Ostrzegają, czyli jest w tej chwili bardzo silny nacisk i niebezpieczeństwo od tej ciemnej strony, no <laughs> zniszczenia planety, dokładnie, zniszczenia planety.
I tutaj zwróćmy się do ludzi, którzy mają te moce, czyste intencje i te moce telepatyczne, dość silnie rozwinięte, że mogą się komunikować, wiesz, żeby ten przekaz był czyściejszy, bo my tu no, tak mamy trochę wyrywkowo, ale może ktoś się zjawi, bo to widzisz, tu człowiek powiedział, tu znowu my, to jest ten ratunku ratunku. Może ktoś jeszcze odczyta, bo jeszcze się nad tym pochylimy, Grażynka, bo to nie koniec.
Tak jest.
To jest początek, tak, to jest początek ostrzeżenia właśnie, że ale to nie wulkan tylko, Grażynka.
No na pewno nie. To jest początek.
Fu, ja się boję aż powiedzieć.
Tam jest jakaś broń.
Broń jest, tak. To, co mówiłam ze statków kosmicznych, co widziałam, to jest broń soniczna, jądrowa, jaka, ale też widzę to w postaci, słuchaj, takiego istoty gadziej, która nad ziemię nadchodzi, bo teraz ma być zmiana, mamy wychodzić z tego, więc oni szaleją.
No. No.
Taka gadzia istota ma trzy szyje i trzy głowy w trzech kierunkach.
Mhm.
Taki wężowate, obrzydliwe. To jest taka forma pokazania, że ta ciemna strona, bo to jest postać, to jest istota demoniczna, która chce, tak, i właśnie ta broń zastosowana, gdzie chcieliby zniszczyć ludzkość, świat, jednocześnie no, planetę, czyli wody i te istoty wodne i nas, czyli to jest broń, jest tu broń, jest tu w nas skierowana broń.
Fu. Tak. Tak, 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 tak. Tam jest ukryta, żeby w pewnym momencie, że nie do końca to jest wulkan, tak to teraz widzę. To jest ta broń, będzie upozorowana wybuchem wulkanu. To będzie, to będzie zakryte, zakamuflowane po prostu, że to niby był wulkan podwodny, a tam skryli broń, żeby nam krzywdę zrobić.
Ale można, dokładnie.
Ojej.
Ale wiesz co, jak delfiny nam to pokazują, to znaczy, że część naszej, tych 30% czy 40% rozwijających się istot jesteśmy w stanie naszą mocą, kreacją zatrzymać to.
Mhm.
Ale musimy wszyscy to robić.
No i dlatego ktoś tam zwrócił uwagę i do nas napisał i to idzie tak.
Mhm. Musimy zatrzymać, bo ten wzrost, ten czas wzrostu na piątą ziemię jest i ten czas upadku jest.
Dobrze, no.
I ta ciemna strona, która upada, nie chce się pogodzić z oddaniem tej swojej władzy i jeszcze walczy.
Tak, tak.
I to jest taki
Jeszcze albo wyniszczy, jeszcze z zemsty, że za dużo tego światła, razi ich w oczy, a my im damy.
wynik. Ile tak, tak, tak. Ile jeszcze uda im się, dokładnie.
A my się nie damy.
Ile jeszcze by nas ubili, zamordowali, nie wiem, otruli tu, no, to jeszcze by chcieli to zrobić.
Tak, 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 tak. To już nie będzie taka, kochani, wojna, jak była druga czy pierwsza.
No nie, nie, to nie jest. To jest, widzicie, energetyczna wojna.
Ta wojna tak naprawdę trwa, my o tym nie wiemy.
Mhm. Już tam w kosmosie trwa i tu schodzi na ziemię.
Rzadko mówimy na W, bo rzadko, ale samo wyszło. Tam jest jakieś ognisko zapalne, Grażynka.
Tak, tam jest ognisko zapalne. Coś tam się
I jeszcze się nad tym pochylimy.
Mhm.
Może na dzisiaj na razie tyle. No powiem, że to było mocne, Grażynka.
Mhm.
W pewnym momencie jakby ktoś mi puknął w krzesło.
No ja też, jak to poczułam, jak to usłyszałam, to dosłownie uderzenie takie miałam w serce, takie czarne, takie uderzenie, że to jest ważniejsze niż nam się zdaje. Niż my.
No właśnie, właśnie. Także jeszcze się pochylimy. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.
Dziękujemy.
To tak w telegraficznym skrócie, bo to na świeżo człowiek poprosił w komentarzu i my poczułyśmy to, że będziemy w to wglądać. To jest taki kawałek. My mamy świadomość, że to jest taka część, ale na ten moment jest nam pokazana ta część, żeby zwrócić na to uwagę i się pochylić. No właśnie, dlatego też mieliśmy dzisiaj pierwszą rozmowę o zdrowiu. No nie ma przypadku, jak to źródło tym kieruje, to jest niewyobrażalne. Także dziękuję Ci, Grażynko kochana, za ten wgląd Państwu.
Tak.
Dziękujemy za uwagę i pochylmy się na tą, tej natury więcej, uszanujmy ją, bo. Do następnego spotkania.
Do następnego.
Pozdrawiamy.